Szanowni Państwo, otwieram 20. A sesję nadzwyczajną Rady Gminy Pionki. Sesję nadzwyczajną zwołaną na wniosek pana wójta gminy Pionki. Na sesji witam serdecznie pana wójta gminy Pionki, panią skarbnik gminy Pionki, pana radcę prawnego i was wszyscy koleżanki i koledzy serdecznie witam. Pozwolicie, że odczytam porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji i stwierdzenie prawomocności. Punkt drugi. Debata i podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy na rok 2020. Odnośnie punktu pierwszego, na podstawie listy obecności stwierdzam obecność 13 radnych, więc uchwały przez nas podjęte będą prawomocne. Przechodzimy teraz do punktu drugiego. Debata i podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy na rok 2020. Projekt uchwały wraz z uzasadnieniem Państwo radni otrzymali. Czy do tego punktu są może jakieś zapytania? Każdy wie, o co chodzi.
Może ja powiem dwa słowa.
To bardzo proszę, Pani Skarbnik.
W związku z tym, że otrzymaliśmy jako gmina dotację 100 tysięcy złotych na dofinansowanie zakupu średniego samochodu dla OSP w Czarnej, musimy te środki wprowadzić do budżetu, żeby móc w formie dotacji, łącznie z tymi środkami, które już mieliśmy w budżecie, czyli 300 tysięcy tych naszych własnych środków, przekazać dla OSP w Czarnej, żeby mogli podpisać umowę na realizację zadania. Dlatego jest to, a że tam termin goni,
Tak, termin jest takim ofertowym przetargu.
dlatego to było bardzo, no bardzo zależało na tym, tym bardziej, że my dopiero tą umowę od marszałka na te 100 tysięcy podpisywaliśmy w zeszłym tygodniu, także dlatego jest taka pilna potrzeba wprowadzenia.
Tak, bo 23 lipca upływa termin tej oferty po rozstrzygniętym przetargu, także żeby już ich nie prosić, nie wysyłać pisma o przedłużenie tego terminu, to na moją prośbę i dziękuję tutaj panu wójtowi, pani skarbnik, panu przewodniczącemu, wam wszystkim, koleżanki, koledzy, za to, że dzisiaj przybyliście i mogliśmy tą sprawę załatwić. Bardzo dziękuję.
Proszę bardzo, czy odnośnie projektu tej uchwały jeszcze ktoś z Państwa radnych ma może jakieś zapytania, czy chciałby się wypowiedzieć? Bardzo proszę, pan radny Krakowiak.
Ja bym się chciał wypowiedzieć, bo ta uchwała ma takie symboliczne znaczenie, bo koronuje tak naprawdę nasze wysiłki wspólne wszystkich, całej Rady, zarówno pana wójta, pani skarbnik, co do rzeczywiście pozyskania tego nowego samochodu dla Czarnej. Bardzo się z tego cieszę, że to stało się tak sprawnie, szybko i teraz będziemy tylko oczekiwać tak naprawdę na to, żeby ten samochód dotarł. No i wyrażam nadzieję, że jednostka dzięki temu nowemu autu, nowemu samochodowi bojowemu będzie mogła sprawnie, jeszcze szybciej, w bardziej bezpieczny sposób realizować swoje zadania. Także bardzo się cieszę i też gratuluję jednocześnie jednostce tej wytrwałości i wysiłkowi, który był poniesiony na rzecz pozyskania tych środków również ze źródeł zewnętrznych.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Tu jeszcze tylko dodam, że jutro jestem umówiony z nimi na podpisanie tej umowy między 10 a 11. Także jutro myślę, że sfinalizujemy. Jak tylko podpiszę, to przekażę Państwu informację, że umowa została podpisana, że będziemy realizowali już ten projekt. Dziękuję.
Serdecznie dziękuję za wypowiedzi. To może przystąpimy do głosowania, bo na razie pieniądze skromnie czynić.
Myślę, że
Spokojnie.
Dziękujemy.
Bardzo proszę, to przystępujemy do głosowania. Projekt uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy na rok 2020. Proszę, głosujemy. Szanowni Państwo, odczytuję wyniki głosowania. Za 13 radnych, przeciw 0, wstrzymało się 0. Uchwała zostaje podjęta. Gratuluję przesunięcia środków.
Jeszcze raz gratuluję. Tak, bardzo dziękuję wszystkim.
W związku z wyczerpaniem wszystkich punktów zamykam 20. A nadzwyczajną sesję Rady Gminy Pionki. Bardzo dziękuję.
Przyjdzie czas na świętowanie.
Najszybsze tak.
Nie.
Słuchajcie, jak mówiłem, mamy za tydzień sesję bardzo ważną, najważniejszą w roku.